Witam serdecznie, z tej strony eZoja. Przychodzę do Was z energetyką dnia poniedziałkowego na ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Będzie możliwość wybrana jedną z trzech kart. Zatem zastanów się chwilę, która karta do Ciebie przemawia, którą czujesz, żeby, że jest Twoją energi- energią. Czy to jest karta numer jeden, czy to jest karta numer dwa, czy karta numer trzy. Zastanów się chwilkę, spauzuj sobie ten film, jeżeli tego potrzebujesz, a ja będę odkrywać karty. Jeżeli wybrałeś, wybrałeś kartę numer jeden, ważna jest tutaj równowaga w tym dniu. Jeżeli coś było dla Ciebie mm, zbyt ciężkie, obciążające, teraz przyjdzie czas na zrównoważenie tego i nastanie spokojniejszy czas, spokojniejszy tryb. Równowaga pomiędzy mieczami a tym, co było łagodne. Jeżeli wcześniej coś było dla Ciebie emocjonujące, wspaniałe, radosne, teraz przyjdzie czas wyciszenia, bo równowaga jest ważna. Co karta chce przekazać jeszcze w tym dniu? Twórz, idź, działaj pod pryzmatem prób i błędów. Działaj, nie stój z założonymi rękoma, chociaż bardziej w równowadze i w uspokojeniu tego dnia. Jeżeli wybrałeś, wybrałeś kartę numer dwa, to czas straty, to czas zubożenia, to czas dla Ciebie trudniejszych troszkę momentów. Niemniej jednak warto, żeby tutaj zadbać o to, co się ma. Może nie jest tego pełno, nie jest tego w rozkwicie, niemniej jednak coś tam się posiada. Zatem zadbaj o to, żeby nie stracić, żeby nie, nie zgubić, żeby nie było gdzieś straty poprzez złodzieja, poprzez Twoją nieumyślność. Warto tutaj zadbać o swój stan materii, ale też i o stan zdrowia, bo może być one tutaj słabsze, mniejsza odporność organizmu, więc warto tutaj zadbać i o zdrowie, i o swoje dobro, które macie aktualnie, bo karta ewidentnie pokazuje na zguby, straty, zubożenia tego dnia. Jeżeli wybrałeś, wyba-, wybrałaś kartę numer trzy, karta dwójki pentakli. Spróbuj zrównoważyć pewne kwestie, między którymi się borykasz. Em, tutaj ciągnąć możesz kilka sroczek za ogon możliwości Twoich, mm, i próba zrównoważenia tego, y, działania dla siebie, bo ciągle może być Ci mało. E, ciągnięcie właśnie dwóch srok za ogon, ale też to nie może działać ciągle i bezustannie. Kiedyś, w którymś momencie, któraś szalupa bardziej się przechyli, no i ta równowaga zostanie utracona, zatracona. Zatem dokonaj wyboru, żeby nie było za późno. Zdecyduj się teraz, w najbliższym czasie. Niemniej jednak poniedziałkowy czas będzie próbą zrównoważenia, łapania równowagi w sprawach materii, ze sprawami codzienności, poukładania tego, na czym Wam zależy i chcielibyście utrzymać i osiągnąć. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Niech się spełnia i wypełnia to, co najlepsze. Jak mówią, jaki poniedziałek, taki cały tydzień. Zatem uważajcie na straty, równoważcie pewne tematy, które gdzieś są w zachwianiu, nie w zrównoważeniu. No i łapcie okazję, ale próbujcie później wybrać to decydujące swoje i jedyne takie, żeby nie było zbytniego obciążenia właśnie kilkoma sprawami na raz. Wszystkiego co najlepsze życzy się, życzy dla Was eZoja, a my widzimy się we wtorek o godzinie dwudziestej. Pa, pa!